Witam Państwa, tu Danuta Pierdzio. Mam dla Was najlepszą plotę tego roku. Ewilcia Flincia ma, czyli nagrała nową piosenkę pod tytułem Nie kłam, że lowcisz mnie, która jest tak zajebista, że aż szok, nawet góralki ją chyba nie pokonają. Choć za chwilę o tym się to wszystko okaże. Zapraszamy Ewelinę Flindę, czyli Ewelcie Flincie.
Nie kłam, że masz mnie, nie kłam, że weźmiesz gdzieś daleko, tak, że nie znajdą nas. Kochanie, wiem, co grasz, ta mendowata twarz nic nie da, bo ja z liścia dam ci w twarz. Uuu, kochany, kochany, pa, pa, pa. Kochany, kochany, raz, dwa, trzy. Tu, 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 tu. Oh yeah.
Witam Państwa po przerwie. A teraz będą najlepsze góralki pod słońcem z, z góral. Czyli z gór. Wystąpiła już Ewelina... Przepraszam. Tak, wiem. Aha. Wystąpiła już Ewelina Flincia Flincia. A teraz góralki z piosenką pod tytułem Szczoteczka, pasta, szczoteczka, pasta. Zapraszam. A teraz już zapraszam na serio na koncert Góralki, stare góralki pod tytułem z pioseneczką Szczoteczka i pasta. Zapraszam. Akcja!
Why?
Kasi!
Szczotka, pasta, kobiet się powoda, tak zaczyna się łazienka przygoda. Five, six, seven, eight. Why? Why? Idziemy po łódeczkę. O, idziemy po łódeczkę, po laseczkę. Yeah, yeah. I łojdana, łojdana, buracki były. Łojdana, łojdana, ale się zmyły.
Dziękuję za obejrzenie koncertu. Dziękuję, że wspomogliście akcję Uratuj Żubra pod tytułem Łoś Woś oraz wszystkie zwierzątka, jak na przykład żabkę. No i teraz Danuta Pierdupa się kłania. Do widzenia, zapraszam na piętnastą trzydzieści do wiadomości.